Co łączy konceptualizm i energię odnawialną? To wyobraźnia jako źródło kreatywności i innowacji, dzięki którym powstają dzieła przekraczające granice.
Respect Energy jest jednym z największych podmiotów na rynku energii elektrycznej w Polsce. Nasz biznes pokrywa cały łańcuch wartości energii elektrycznej, od developmentu elektrowni po jej dostawy do odbiorców końcowych. Działamy obecnie w ponad dwudziestu krajach. Celem nadrzędnym jest to, żebyśmy mieli najtańszą energię, którą jesteśmy w stanie w danym okresie uzyskać i wyprodukowaną wyłącznie z odnawialnych źródeł. Myślę, że nasza strategia oparta na tym, żeby wyszukiwać najtańszych możliwych technologii dla danej lokalizacji, jest strategią zwycięską i pozwoli nam się rozwijać w podobnym do obecnego tempie w następnych dekadach. Nazywam się Sebastian Jabłoński i jestem prezesem Respect Energy Holding. Jestem przedsiębiorcą.